Choć miejsce to jest dobrze znane wielu mieszkańcom Ostrzeszowa, to od teraz staje się bardziej dostępne i atrakcyjne. Mowa o świetlicy środowiskowej Bratek na ulicy Zamkowej, która dzięki wsparciu z budżetu państwa przekształciła się w klub Senior Plus. Uroczyste otwarcie placówki nastąpiło 30 września. Klub prowadzony będzie w ramach programu wieloletniego Senior Plus, a jego działalność współfinansowana ze środków Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej.
Ponieważ tak jak wspomniała tutaj już pani Piepska, faktycznie w tym miejscu, w którym jesteśmy wcześniej funkcjonowała świetlica środowiskowa.
Burmistrz Patryk Jędrowiak podkreślał, że władzom zależało na tym, aby świetlica wydłużyła godziny funkcjonowania i poszerzyła dotychczasową ofertę.
Było to też takie miejsce, gdzie seniorzy już wykorzystując te pomieszczenia, które mamy, czasem tak jest, że nie potrzeba jakichś gigantycznych inwestycji, ale z drobnym wsparciem rządowego programu udało nam się ten lokal doposażyć, dostosować do standardów, które były oczekiwane też przez naszych seniorów. Ale myślę, to co najważniejsze, to będzie oferta, która będzie tworzona dla seniorów, ale też i z samymi seniorami, bo seniorzy najczęściej bardzo dobrze wiedzą, czego chcą. To jest bardzo wymagająca grupa, ale też która przynosi wiele radości, kiedy możemy spełniać ich oczekiwania.
Burmistrz przypomniał przy tym, że od samego początku bieżącej kadencji samorządu działania na rzecz starszego pokolenia należały do priorytetów władz miasta.
No, jednym z takich przykładów jest właśnie karta seniora, nasza tutaj lokalna, która oferuje szereg zniżek dla jej posiadaczy. Jest to program, który również od początku cieszył się olbrzymią popularnością, co również dla nas sprawiało olbrzymią pozytywną reakcję i przyjemność z tego faktu. Tak więc dzisiaj otwarcie tego klubu Senior Plus w tej nowej odsłonie jest olbrzymią przyjemnością.
Zgodnie z przyjętymi założeniami klub Senior Plus zapewnia co najmniej 8-godzinną ofertę usług od poniedziałku do piątku. Udział w zajęciach jest dobrowolny i bezpłatny. Są one przeznaczone dla około 40-osobowej grupy osób nieaktywnych zawodowo, które ukończyły 60. rok życia i są mieszkańcami miasta i gminy Ostrzeszów.
Seniorzy już korzystali, zanim był klub i będą nadal. Będzie korzystać Uniwersytet Trzeciego Wieku, bo jak sama nazwa wskazuje, trzeci wiek, to też seniorzy, a oprócz tego inni seniorzy z miasta. Dla każdego jest tu wstęp wolny i każdy mile widziany. A my zrobimy wszystko, żeby każdy, kto przekroczy próg tego klubu, poczuł się jak w domu. Co będzie można robić? Oj, dużo mamy przygotowane. Jak widać na stole mamy dużo gier. Można będzie szydełkować, jakieś tam prace ręczne. A prócz tego chcemy zorganizować edukację w sensie spotkania z ludźmi ciekawymi, którzy coś wniosą w życie, seniorzy oczekują pewnych informacji, na przykład prawnych. Spotkanie z prawnikiem mamy zamiar z lekarzem emerytowanym. Jest takich w Ostrzeszowie, znajdą się.
Uczestnicy uroczystego otwarcia zgodnie przyznawali, że miejsce, które powstało, jest bardzo potrzebne i będzie spełniało niezwykle ważną rolę w życiu miasta.
Pamiętaj, że Twój wiek jest zawsze idealny. Każdy rok Twojego życia jest wyjątkowy i cenny i możesz go przeżyć tylko raz. Nie żałuj więc, że się starzejesz. To przywilej nie wszystkim dostępny. I ten cytat mam też u siebie w domu jako taki, który ma powodować, że cieszymy się każdym dniem, bo ten przywilej właśnie, tak jak jest to napisane, jest nie wszystkim dostępny. Szanowni Państwo, wszystkim tutaj obecnym, korzystającym i tym, którzy dbają każdego dnia, żeby ten klub funkcjonował, życzę wiele zdrowia, energii i dobra. Dobro wraca i właśnie w kontekście tych relacji, aby tego dobra było zawsze bardzo, bardzo dużo.
Klub należał będzie do gminnej sieci ośrodków wsparcia, obok już istniejących Dziennego Domu Opieki Społecznej i Środowiskowego Domu Samopomocy.